Witam serdecznie. Dzisiaj o tym, jak podbijać zainteresowanie kobiet, także myślę, że warto sobie wysłuchać do samego końca tego, co mam Ci do powiedzenia. Przede wszystkim nie musisz z kobietami rozmawiać w zbyt oczywisty sposób. Czasami można też tak zrobić, że odpowiadasz po prostu na jej pytania bardzo krótko. Jak ona się pyta, co robisz dzisiaj? Byłem w pracy. Nie rozwlekaj tego. Nie omawiaj dokładnie, co robiłeś, gdzie byłeś, z kim byłeś. Tak po prostu już będziesz wzbudzał większe zainteresowanie kobiet. Ja często widzę takie sytuacje, gdzie kobieta pisze, gdzie byłeś, co robiłeś w pracy, jak tam na treningu i facet się rozpisuje, oczywiście taką linijkę tekstu długą zaczyna do niej wysyłać, a kobieta traci na zainteresowaniu. O wiele lepiej na tym wyjdziesz, jak będziesz pisał krótko, lakonicznie, zwięźle, byłem gdzieś, coś robiłem, dobrze się bawiłem. I to wystarczy, nawet jak jej odpiszesz prostym jakimś słowem ok, ona często może być paradoksalnie bardziej podekscytowana, bo nie poświęcasz jej tyle uwagi. Większość facetów ma ten problem, że próbuje tej kobiecie zbyt dużo uwagi poświęcać, starać się o nią zabiegać, wypisywać do niej, a to wszystko będzie powodować, że ty w rzeczywistości tracisz w oczach kobiety. Od czasu do czasu prowadząc taką normalną rozmowę, gdzie ty odpowiadasz, mówisz tak albo nie, albo może, jeszcze możesz wprowadzić element emocjonalnego droczenia, flirtu, zabawnych komentarzy. Możesz jej powiedzieć na przykład, skoro mnie o to pytasz, to nie będę mógł ci udzielić odpowiedzi. Nie znam odpowiedzi na twoje pytanie. Nie odpowiem na to pytanie. Widzisz, to wszystko jest nietypowe. Większość facetów czegoś takiego nie mówi. I ty w tym momencie też się pozycjonujesz jako facet, który jest dla niej wyjątkowy. Kobieta momentalnie potrafi odczuć, czy ty jesteś facetem, który wszystko o sobie powie, czy jesteś facetem zagadką, o którego będzie się musiała sama postarać. I oczywiście ten mężczyzna, który jest bardziej tajemniczy, często będzie dla kobiety też o wiele bardziej wartościowy. Nie mów jej wszystkiego o sobie. Nie odpowiadaj na każde pytanie na początku. Uśmiechaj się. Oczywiście, prowadź normalnie rozmowę. Odpowiadaj. Może, zobaczymy. No tak, niech ci będzie. Niech ci będzie, że mam dziewczynę. <laughs> Co za różnica. Ona i tak widzi, że sobie jaja robisz często i nie weźmie tego na poważnie. Więc cała sztuka w tym, aby nie być facetem, który próbuje się zbyt idealnie przy niej zaprezentować, a czasami, tak jak mówię, najzdrowszy jest tutaj minimalizm, tak? Siedzisz sobie zrelaksowany na spotkaniu z dziewczyną, ona cię o coś pyta, ty odpowiadasz, no może, czas pokaże, nie wiem, nie odpowiem na to pytanie, nie rozmawiajmy o tym. I widzisz, to wszystko będzie powodować, że z perspektywy kobiety jesteś facetem o wiele bardziej tajemniczym, którego ona też próbuje bliżej poznać. I dzięki temu oczywiście też zyskujesz dużo więcej, więcej w jej oczach, jesteś dla niej kimś zupełnie nietypowym.
Problem polega na tym, że jak wy poznajecie, spotykacie atrakcyjną dziewczynę, to chcecie jak najwięcej pisać, opisywać ze swojego życia. Miałem kiedyś takiego chłopaka na szkoleniu rolnika i jak on mi pokazał swój numer telefonu, to ja się za głowę złapałem, tak? On po prostu takie wierszyki pisał do tych dziewczyn. Co on robił rano? Wstał, wykąpał się i on to wszystko dziewczynie opisywał, nowej koleżance. Rezultat był taki, że ona już nie chciała z nim pisać po dłuższej chwili. I tak to właśnie działa. Ale jeśli będziesz pisał do kobiet krótko, równoważnikami zdań, będziesz bardziej taki w ten sposób intrygujący, przeważnie większość kobiet będzie się bardziej starać, będzie chciała bardziej zwrócić twoją uwagę, bo wydasz jej się dosyć tutaj interesujący. Oczywiście tutaj też warto używać tego typu zwrotów, może, możliwe, moglibyśmy, może znalazłbym dla ciebie trochę więcej czasu, może jeszcze kiedyś bym z tobą porozmawiał, może jeszcze kiedyś pogadamy, jak ona się pyta, co u ciebie, kiedy masz czas. Po prostu gdybanie powoduje, że kobieta też nie jest pewna przyszłości z tobą i przez to o wiele bardziej intensywnie angażuje się w całą znajomość. Czasami jak powiesz nawet dziewczynie, ja się nie muszę już z tobą spotykać, nie jestem pewien tego, czy chciałbym się w ogóle z tobą spotkać, ona też będzie o wiele bardziej zainteresowana, bo z jej perspektywy będą się tutaj pojawiać ciekawsze wyniki, rezultaty i staniesz się obiektem jej zainteresowania. Wyciągnij sobie z tego wnioski. Bardzo często macie z tym problem, nie potraficie zrozumieć tych prostych zależności, natomiast czasami mniej faktycznie znaczy więcej, tak? Podobnie jak ty przyjeżdżasz na spotkanie nawet z byłą dziewczyną, nie próbujesz jej adorować, tylko się uśmiechasz, jesteś wyluzowany, odpowiadasz tak, nie, no dobra i właściwie jesteś taki bardzo prosty w tej rozmowie, lakoniczny, zwięzły, to może zrobić większe wrażenie na kobiecie niż taka nerwowa rozmowa, gdzie ty jej wszystko chcesz opowiedzieć i podbijać jej emocje i to wszystko w sztuczny, taki syntetyczny sposób. To nie będzie działać. Krótko, z uśmiechem, w atmosferze niedopowiedzenia i zobaczysz naprawdę dużo lepsze rezultaty, efekty. Też nie jedna kobieta będzie na ciebie znacznie lepiej reagować. Mogę się już z tobą nie zobaczyć, mogę już z tobą więcej nie porozmawiać. Niech ona się zacznie czuć niepewnie, zauważysz bardzo ciekawą atmosferę rozmowy. Polecam się o tym przekonać. Może cię już więcej nie spotkam, może już bym nie chciał z tobą rozmawiać. Widzisz, te wszystkie przykłady powinny ci uzmysłowić, że właściwie całą tą relację z kobietą powinieneś prowadzić w sposób, który jest zupełnie inny od większości tych relacji, które prowadzą faceci, którzy bardzo zabiegają o uwagę dziewczyny, starają się o nią. Jeśli ty potrafisz zastosować takie podejście, to efekty mogą być zupełnie inne, a zaangażowanie kobiety w relacje będzie też dużo lepsze, większe. Także wyciągnij sobie z tego wnioski. Przekonaj się sam. Opracuj nowy styl twojej osobowości na podstawie tego, co mówię i wykorzystaj to w działaniu. Oprócz tego nawet nieraz warto zadawać dziewczynom pytania. Skąd wiesz, że jestem facetem, z którym będzie ci dobrze? Skąd wiesz, że jestem miłym facetem? A co byś zrobiła, gdybym ci powiedział, że jestem niemiły? Myślisz, że ja z tobą wytrzymam? Bo jak nie wytrzymam, to ucieknę. Tego typu wstawki doskonale też będą podbijać emocje. I dlaczego tyle przykładów podaję? Podaję ci tyle przykładów, żebyś zrozumiał, że chodzi tak naprawdę o dobrą zabawę. O to, żeby w atmosferze niedopowiedzenia podbijać energię kobiet. Jak to wykorzystasz, zastosujesz w praktyce, uwierz mi, większość kobiet będzie o wiele bardziej się o ciebie starać i też pojawią się dużo lepsze efekty, rezultaty. Także jak najbardziej polecam takie podejście. Mogę się już z tobą więcej nie spotkać. Kto powiedział, że cię lubię? Bo przecież mogę cię nie lubić. Uśmiechasz się. No wiesz, teraz ktoś to słyszy, teraz wysłuchuje tego filmu i sobie myśli, to jakieś głupie wstawki. Nie, to są mechanizmy, dzięki którym możesz zwiększyć zaangażowanie kobiety, bo ona sama dojdzie do wniosku, że ty jesteś taki niejasny, nieoczywisty, ekscytujesz ją, nie może cię zdobyć, nie może zwrócić twojej uwagi na siebie, a wszyscy faceci dookoła za nią latają. I właśnie w tej sytuacji ona zaczyna się sama o wiele bardziej starać, pisać i ulegać twojemu urokowi. Tak to właśnie działa. Oczywiście to wszystko trzeba przepracować, być może niektóre te teksty, które tu wypowiadam, są dla ciebie zbyt mocne, ale no musisz się bardziej też otworzyć emocjonalnie na kobiety, odblokować, aby stać się o wiele bardziej skutecznym facetem. Inaczej zawsze będzie tak, że ty jesteś nieśmiały, poddenerwowany, a kobieta wyczuwa, że tak naprawdę ty jej się nie podobasz, że nic was nie łączy. Często jeśli ktoś zrozumie ten schemat i to podejście, to nastawienie, efekty pojawiają się bardzo szybko. Mało tego, kobieta nie potrafi ci odmawiać, bo jesteś bardzo łatwo w stanie przesterować jej psychikę w takim momencie, gdzie ona zaczyna się bardziej prosić, bardziej starać, bardziej zapytywać, czy znajdziesz czas, czy jeszcze pogadacie. To wszystko też będzie wyglądać zupełnie inaczej, także wyciągnij sobie z tego wnioski. My już dzisiaj nie musimy dłużej rozmawiać. I pauza, i cisza, jej mówisz, no i na tym skończyłem, idę. I ona mówi na przykład tobie, poczekaj, nie idź, nie? I w tym momencie kobieta zaczyna się o wiele bardziej angażować. Kobieta zaczyna się starać. Ty zyskujesz w tej atmosferze jako facet, dlatego zawsze polecam takie podejście, nastawienie. Wydaje się to może takie dosyć Kuriozalne, no, takie teksty tworzyć, ale słuchaj, właśnie w relacjach z kobietami jest zazwyczaj na odwrót, jak cię uczono przez całe życie i ten, kto ma troszkę więcej doświadczenia, jestem pewien, że rozumie to, o czym ja mówię i też wykorzystuje tą wiedzę w praktyce. Mógłbym się z tobą już nie zobaczyć, mógłbym z tobą już nie popisać, mógłbym się do ciebie już nie uśmiechać. To też będzie budować ekscytację kobiety. Naucz się tego, przetestuj to w praktyce, a nie jedna kobieta będzie czuła do ciebie coś więcej. Spodobasz jej się, pomyśli, że masz fajny charakter, że jesteś taki zabawny, ekscytujący, ale tak naprawdę to ona się będzie ciągle zastanawiać, czy ci się podoba i to jest właśnie klucz do sukcesu. W tym tygodniu do czwartku do północy pakiet 6 kursów, 82% taniej. Polecam, pobierz sobie, świetna wiedza, która działa, daje efekty z kobietami. Promocja.uwodzeniewdzień.pl. Wejdź w tego linka, pobierz to wszystko w dużo niższej cenie, ciesz się efektami. I oczywiście, jeśli chcesz się dużo więcej na ten temat dowiedzieć, napisz do mnie. Pomogę Ci w każdej relacji z kobietą, dowiesz się, jak silnie wpływać na kobiety. Pisz na frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Zapraszam na moje szkolenia, lekcje w Krakowie, gdzie nauczę Cię wszystkiego krok po kroku, jak zapoznawać piękne kobiety każdego dnia, jak na nie wpływać. Cała ta wiedza działa i mogę Ci to udowodnić, dlatego warto z tego korzystać. Zgłoś się do mnie, ja Ci pomogę.